Już.
Siema widzowie! Dzisiaj kolejny film na Kacpra i na moim kanale. Przywitaj się, Kacper.
Elo.
No i dzisiaj, no, normalny filmik, ale lecimy w inne miejsce, nie?
No i powiem ci, ty dzisiaj decydujesz, co robimy na tym filmie.
Ej, to będzie taki jakby mój film.
No taki odcinek specjalny dla ciebie.
Ej, to dawaj w następnym, że mówimy sobie, że decydujemy ją do #1 nazwijmy ten film.
Dobra, i na 800... Co?
Na 800 subów będzie kolejny odcinek z tej serii.
Na 800 subów będzie nowa seria z LEGO Fortnite, która ta seria będzie rzadka i jak wbijecie 850 subów, to będzie drugi odcinek z tej serii.
No, bo prawda, my nie mamy tak dużo czasu, żeby to nagrywać, bo teraz szkoła jest i wiecie, nie?
Czy tak koniec powoli. Coraz więcej czasu.
A już daję w goto, sorry.
No to dawaj. A jak kupię karnet, to zrobimy odcinek, że tobie kupujemy gifty.
Ja już dam. Ej, dobra.
Specjalny dla ciebie, a potem ty zrobisz dla mnie.
Ej, dawaj, że robimy urodzinowe rzeczy, że... A ty już miałeś w tym roku urodziny, czy nie?
Miałem. To zrobimy taki antypranka tobie.
Ej, zróbmy... No to moje urodziny, wiesz kiedy są moje urodziny?
6 październik.
Czemu widzom powiedziałeś?
A, to zrobimy cięcie.
Dobra, widzowie. Dobra, podam wam tą moją rocznicę, kiedy mam urodziny, żebyście mi też wysyłali Kacprowi.
No to i tak już jest, bo powiedziałem. A jak chcesz, to mogę cięcie zrobić. Nie będzie.
Nie, nie rób cięcia, nie.
Dobra.
Ej, dać ci broń?
Nie, nie potrzebuję. Za nadzieję lecimy, bo to twój film.
Dobra. Mój film to lecimy.
I ty wszystko decydujesz.
Lecimy tu.
Dobra.
Albo czekaj, nie jeszcze, o.
Na postępne przejście.
Czekaj. Jednak lecimy tu, a albo tu, wiesz czemu?
Bo tam jest bot.
Tu, nie, tutaj jest Emerald Wader do pokonania.
O. To tu czy tu lecisz?
No to na podstępne przejścia wyskakujesz. Podstępne przejścia.
No to gdzie w końcu?
<laughs> No wiesz, to mój odcinek, nie miałem się zdecydować gdzie, nie?
No rano.
Ej, to ty tu od razu leć tu, ja polecę po pewną skrzynkę. Dobra?
No ja też lecę po pewno. No już typia otworzył. Ale tu jest druga.
Pomóc?
Nie, tu jest druga skrzynka. A nie, tu nie tutaj.
Ej, mam łańcuch.
Dasz?
No?
Bo ja bez tego to jestem ja z tym jestem nie do pokonania.
No to prawda.
Typ?
Ej, ty, kroki, widzę go.
Ja widziałem przez chwilę. O!
Ej, typa rozwaliłem.
O, to git, dawaj mi ten łańcuch, please.
Dobra, masz, masz.
Kurde, typ.
Pomagam.
Gdzie on jest?
O matko, typ.
O kurde.
Ale uciekam, uciekam.
Kurde.
Dobra.
To dawaj w gotowości.
No.
A możesz nie lećmy tu gdzieś indziej. Ale to i tak twój odcinek, to ty decydujesz to.
No. I jak ja powiem, że jeszcze raz tu, to jeszcze raz tu, nie?
No, a zagramy potem.
Ale nie, teraz polecimy gdzie indziej. Ja wiem, gdzie lecieć.
A zrobimy potem.
Tu jest... Co?
Zrobimy potem 1v1.
1 na 1?
No.
Ej, to... Ej, a zróbmy tak 1v1 na snajperki.
Dobra.
Ej, to będzie genialne.
Tylko z daleka się nawalamy, nie?
No, ej, oddalamy się. Ej, albo dawaj 1v1, że kto więcej razy strzelił snajperką i trafił, to wygrywa prezent na swoje urodziny.
Albo po prostu zrobimy tak, że ten kto pierwszy, jak na przykład ja ciebie zabiję, to ja wygrywam. Ty mnie zabijesz, to ty wygrywasz, dostajesz punkt.
Ej, albo słuchaj, ej, tu kucnij, tu możesz wejść.
Kurde.
Ej, o. Fajne miejsce do chowania na tej miejscówce, nie?
No. No.
I patrz, jeszcze tu w tym kolorze.
Gdzie lecimy?
Ej, zaznaczam już.
Ok.
Czekaj, mogę całą mapę wybrać, gdzie lecimy.
No tam.
To lecimy tu.
Dobra. <coughs> Dobra. To na kino.
Na kino.
No
Ej, albo nie tam, to. Ej!
to spoko.
Lecimy tu.
Dobra.
Tu.
To ja wyskakuję, tylko dziękuję kierowcy busa, kliknij na B. Jakby ktoś nie widział, to już mówię.
A no tak. A kurde, już za późno.
B klikacie na klawie i już macie. I misja się robi.
Ej, a ja widziałem, że ktoś nie podziękował kierowcy busa i spadł z 500 metrów.
<sighs> Ja czasami zapominam o tym, ja tylko to robię, żeby misję robić, nie?
No.
Ja dzisiaj wbijam 94 widzowie.
Ale warto podziękować kierowcy busa, bo przynajmniej szczęśliwy będzie.
No. Tyle typów tam dziękuję tym, że... O, typ tu leci.
Ej, no ja szybko wynajmę bota.
Co on robi?
Wynajmę bota.
Ok. Kroki chyba.
Biorę broń.
A daj mi tu coś. Dobra, mam broń. Typ! A Bambik, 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 L, L, L.
Ej, kroki.
Bambik, L, L.
Aj, Bambik. Ej, idę bota wynajmę.
Czekaj, nie, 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 nie. Dobra. Chciałem coś wziąć od niego.
Sorry. No, a...
Czekaj, potkę ci dam.
Ej, chcesz apteczkę?
Ja mam. Masz potkę.
Dzięki. Ale ty wiesz, że tak normalnie możesz mi rzucić?
Spoko. Wiem.
Patrz, patrz, pokażę ci, jak ja apteczkę boty rzucam, tak.
Klikasz na myszce lewy, prawy. No, prawego na myszce klikasz i już.
Patrz, tak.
Dawaj, wsiadajcie do auta.
Ej, gramy duo, a jest nas trzech.
Ten siedzi typek czy nie? Bo będzie na piechotę zawalał.
Siedzi. Siedzi, siedzi. Ej, dwóch typów rozwaliliśmy.
Emotkę tańcz. Na dachu. Ej, jedziemy na Zeusa?
Ej, ja na dach wejdę. Czekaj.
Jedziemy na Zeusa?
Ej, czekaj, ja na dach wejdę i na dachu będę. Ej!
Lecimy na Zeusa?
Ej, patrz! <laughs> Jak ten typ biegnie.
Ja tak raz z kolegą jak grałem, to też tak.
Ej, czekaj na naszego typka, czekaj.
Gdzie ten Bambi?
No biegnie, czekaj.
On się ma zamiar...
No chcę jak najszybciej.
Wlec się tym. Wleczę się.
Dobra, jest. Jedziemy.
Lecimy na Zeusa, tam gdzie jest nasza miejscówka. Czekaj, to ja zaznaczę.
No. Ej, to musimy skręcić do tyłu.
No.
Ej, ja będę tu... Ej, ja mam celownik w tym do snajperki.
Ej, to dobrze.
No. Ej, tutaj jest taki duży słupek, nie?
No. Wysiadaj.
I tak za trzeciej strefie tam, nie?
No.
Idą tam tak te boty, nie?
No.
O, ej, skrzynka Olimpu.
Burza.
No mówiłem. Czekaj, idę już. Tak. Proszę, rozwal tą skrzynkę. Przeszukaj to. Ej, zaraz tam do ciebie wrócę, dobra?
Dobra.
Czemu nie chce się to... O kurde.
Wziąłem ci skrzydła.
O.
Masz jakąś broń dobrą? Bo ja to same gówno mam.
No właśnie, słuchaj. Ja tu mam skrzynkę Olimpu, ale jest problem, nie mogę jej otworzyć.
Co?
No!
Czekaj. Ja tam lecę do ciebie.
Ej, typa ja zwaliłem.
Ja tam lecę do ciebie, to jest niemożliwe. W sumie ja też tak miałem problem.
No ja trzymam ją i nie mogę ją otworzyć.
Czekaj, też lecę. Dam ci skrzydła.
No patrz. Patrz.
No idę, widzę.
Sobie zrobię. O, dzięki.
Tak. Otwarta.
Ej, łańcuch, to ja to wezmę.
No.
Ej, masz broń.
Czekaj.
Pewnie ci się nie przyda, ale masz.
Nie chcę. Mam lepsze. Wsiadajcie.
To sobie weź.
Ej, ja wsiądę na dach. Czekaj.
Dobra, bot, wsiadaj.
Ty...
No wsiadaj. To jedziesz.
Dobra, on będzie się teleportował do nas.
Nie, nie wsiadasz, to nie. Łaski nam nie rób.
Ale on się będzie teleportował do nas.
Wiem.
Ej, lecimy na Zeusa?
No możemy, tylko to otwórzmy. Typ. Rozjadę go.
Czekaj. Skrzydłami go!
Bambik!
Skrzydła zużyłem tam. Ej, łańcuch dla mnie!
No.
Uważaj, typ!
Kurde.
Dwa. Ej, duża potka! Kolejny! Kolejny jest! I rozwalony.
Ja muszę coś do odleczenia.
Tutaj jest duża pota.
Ale HP, HP, HP.
No ale duża pota też się odrodzi.
Snajperka! A nie, to nie snajpa.
Nie? Ej, mogę tę grą?
Mhm.
Tutaj drugi jest, dobra.
Siadaj.
Ej, chodź za mną, wiem, gdzie jest coś do leczenia.
No, w tym domku pewnie.
Czekaj, skrzynka. Ej, coś do leczenia tu.
O, to weź to i ulecz mnie.
<laughs> I razem się uleczmy.
A bot niech mnie odrodzi, odwróć mnie.
Ale to nie ten bot, co odradza.
No.
Ej, skrzynka kolejna masz, otwórz sobie.
Chyba gówno.
Impulsy tylko, dobra. Dobra, ja trochę pokieruję, dobra?
A, dobra. To jedź na bunkier.
Ej!
Bunkier tu jest.
Wiem.
Otwarty. A nie, jeszcze stój, on się otworzy zaraz.
Czekaj, typy są. Patrz, typ tam.
Tych botów trochę tam.
Ej, typ!
O, typ.
No właśnie mówię.
Ja go rozwalę.
I idę ci pomóc.
To jest Bambik, ja go rozwalę, chłopie, to jest Bambik.
Ja będę cię...
On się boi, on się buduje, to jest Bambik.
Rozwaliłem.
No wiem, to Bambik.
Ej, masz apteczkę!
Udzięks.
Masz.
Nie zabieraj mi tej broni.
Dobra, ja zabieram. Ja zapomniałem, że mam apteczkę w ekwipunku, sorry. Ej, strefa!
Uciekamy.
Ale nie, to się zatrzyma na bunkru.
<coughs> Ok.
Patrz, na bunkru się zatrzymała.
A potem pojedziemy stąd.
Ej, walimy w ten bunkier, żeby się otworzył łańcuchem, dawaj.
To nie da rady, chłopie.
<laughs> Ale on zaraz się otworzy.
Wiem. No i subskrybujcie nas, widzowie.
No, bo ja zapomniałem przez sekundę, że się to nagrywa.
Bo mnie dzisiaj dwie osoby subskrybowały mnie.
Ej, patrz, jak ja walę w to.
Odsubskrybowałem mnie dwie osoby i jestem zły. Otwiera się!
Pi.
Czyli jedna skrzynka twoja, druga moja i trzecia podzielimy się.
Ok. Legendarna broń.
Mogę?
A no ale taka jest tylko słaba.
Snajperka legendarna, to ja nie chcę.
Bierz sobie, bierz.
Dzięks. A ja tego nie wziąłem, to to jest moje to.
Szkoda, że nie ma snajperki drugiej, nie?
No. Mój ulubiony celownik!
Ej, łap dużą potkę masz, zaznaczyłem.
Mój ulubiony celownik w tej... Czekaj, nie zabieraj.
Ale można sobie zmienić celownik, no.
Ale jest ten mój ulubiony celownik, nie no, Sigma. Ja nie będę zmieniał, czekaj. A w tej broni się zmienię. A nie, w tej jest najlepszy, w tej też. Dobra, to lecimy.
Ej, mogę tego groma?
No, ja go wywaliłem, bo wolę jakąś epicką pompę czy coś tam. Dobra.
A ty nie chcesz tej dużej potki?
Nie, dobra, uciekajcie, wiesz.
Kurde! Gdzie nasz samochód? Tu!
To ja będę kierował. Nie no, snajperka legendarna najlepsza.
Dobra, i... No to chodź szybko, dasz radę?
No, ja się jadę.
Ej, dobra, na motor twój wsiądę.
Siadaj do mnie.
Dobra, jedź szybko. Spokojnie, bo bot przeżyje.
No.
Ej, tym tunelem jedź też.
Wiem. Ośka.
Ej! Dobra, już jest git, nie?
No, 21 typów zostało.
Ej, ulepszona skrzynka tam była!
Cofam się. A dawaj się nią...
Dobra, szybko do... Ej, jak tu będzie snajpa, to dla mnie.
Amunicja do snajperki, uciekaj. Na motor!
Ej, skrzydła biorę.
Na motor, wsiadaj, szybko.
Ej, ja lecę skrzydłami.
Dobra. Ja potrzebuję coś do odrodzenia.
O kurde, ty... Ja mam dużą potkę zapasową.
Ale HP nie tam.
Dobra, już jesteśmy w strefie.
Typ!
Ej, typy! Samochodu.
Kurde, polecieli.
Czekaj, im ten samochód poniszczę.
Czekaj, ja dolecę do nich skrzydłami.
Czekaj, ze snajperki go. Kurde, pomóż odczuć.
Już idę.
Ja stracę legendarną snajpę, to ja nie wiem.
A ja
Już jej nie mam. Już jej nie mam. Typ przyleciał i uciekł, jaki bambik. Przyleć do mnie, please.
dużą potkę mam, to ci dam.
Ok, kroki, kroki.
Sigma!
A ja.
Sigma! Sigma!
No. Nie po bambikach, ja się tylko odrodzę.
Panie, nie po bambikach. Koronka!
Ja chcę, please.
Dobra. O matko, odczuć!
Czekaj.
Z góry spadłem. Dlatego szybko. Ale skrzydłami bez damage'a spadniesz.
A ja bez damage'a i tak spadłem. Dam ci apteczkę, czekaj.
Dobra. Typy.
Kur.
Cool. Dobra, daj apteczkę.
Chodź, ja ci... Chodź, a... Masz, stój.
Dzięki.
Ostatnia jeszcze została. To na wszelki wypadek. Na czarną godzinę.
No.
Mam koronkę. Jej.
To ekstra.
No, obyśmy tego nie stracili.
Ej, chodź do mnie na chwilę.
Strzelają się, ja idę ich ze snajperki.
Ej, ale chodź na chwilę do mnie, na sekundę mini.
O, dzięki.
O.
Już nie wiem, po co się skrzydłem marnować.
Widzę ich, widzę ich, widzę. Może ich trafię z mojej legendarki.
A jaką ty masz? A, tamtą.
Łańcuch mam. Po nim tam, walić go już.
Dobra, dostał ze snajpy.
Trzecia. Ekstra.
A z gromu wjechałem mu.
No i dobrze. Nie ma co z bambikami.
Ej, ej, trzy duże potki.
No to ja... Typ?
Ej, ej, rzucę ci jedną, czekaj. A ty?
Gdzie?
Samochodem jak... Czekaj. Na górce.
Wiem.
Snajpy mają.
O, to niedobrze. Jeszcze bota chyba, no.
Ale ty też.
No, ja mam legendarną.
Damy radę?
No. On jeszcze to boty są.
Chodź.
Kurde, pomóż. Pomóż.
Czekaj.
Pomóż. Nie no. Uciekaj szybko, bo jak ja to stracę, to ja nie wiem. Dobra, weź tą koronkę i snajperkę. A potem mi to oddasz, dobra?
Dobra.
Tu mnie już odwróć.
To co tam... Ej, dobra, to tutaj.
I zabuduj to najlepiej.
A tutaj się nie da odrodzić, to ja pójdę tutaj.
Tak.
Proszę bardzo.
Typ, schowaj się. Za samochód, za samochód, za samochód. Dobra, dzięki.
Dobra, dawaj do tego auta, dalej pojedziemy i ci dam snajpę.
Dobra.
Jak pojedziemy dalej, dobra?
No, a teraz mi daj szybko. Wysiądź. I daj koronkę.
Masz
Dzięki.
i masz.
Dzięki. A dasz amunicję? Bo mam tylko 3.
A już.
Miałem fulla chyba. Masz jeszcze?
A już ci daję.
To całą daj najlepiej. O, dzięki, dzięki, Sigma, dobra. To ja kieruję.
Ej, ej, masz dużą potkę szybko, napij się.
Dobra, ty kieruj.
Albo już nie pij, chodź, wsiadaj. Damy radę, przeżyjemy.
Ten bot wsiadł, to ja na dachu.
Wsiadaj, wsiadaj.
I już możesz wsiąść.
Dobra, już, jedź.
Kurde, gdzie ja jadę?
Uciekaj przez strefę.
Wiem, jadę.
A tu rany, chłopie, mam 50 HP, no.
Kurde! A ty myślisz, że ja ile mam? Dam jadę. Zawieź. Kuj!
No, jak ty jeździsz?
Nie, po nas. No sorry, sorry.
Dobra, ja kończę ten odcinek. Nara, widzowie. Zostawcie